Bądźmy dumni z takiego miejsca. Ja dzisiaj jestem bardzo dumna i uwierzcie mi, jestem naprawdę wzruszona.
To nie są zwykłe pociągi, to świadkowie historii, która przetrwała wojny, przemiany i trudne czasy. Te stalowe kolosy, lokomotywy i wagony niosą w sobie opowieści o ludziach, którzy na nich polegali, o podróżach pełnych nadziei i pożegnań. W Karsznicach zatrzymał się czas, ale ich duch nadal żyje. Nie poczujesz tu już zapachu pary, nie usłyszysz stukotu kół, ale poczujesz ciężar tamtych dni, siłę i determinację tych, którzy nimi jeździli. Każdy z tych wagonów to kawałek naszej historii. Historii, która uczy i inspiruje. Zostań z nami do końca tej rolki, zobacz to, co niewidoczne na pierwszy rzut oka, a potem przyjedź i zobacz przeszłość własnymi oczyma. Skansen lokomotyw w Karsznicach, miejsce, gdzie przeszłość naprawdę żyje.
Ja już niestety żegnam się ze skansenem lokomotyw w Karsznicach i odjeżdżam. Ale wy musicie tu przyjechać i to wszystko zobaczyć. Naprawdę warto.